Siemanko mordeczki, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić już osiemnastego czerwca do Ogrodzieńca na charytatywną galę Walcz i Pomagaj. Gala V I P odbędzie się w szczytnym celu, zbieramy pieniążki dla Tysona, który miejmy nadzieję, że dzięki naszej wspólnej pomocy wyjedzie na Florydę już pod koniec lipca i weźmie udział w Mistrzostwach Świata Juniorów. Także spełnimy marzenie Tysona. Moim rywalem jest Adrian Cios i w tym momencie właśnie mam do ogłoszenia malutki statement do mojego oponenta. Drogi Adrianie, wszyscy wiemy, że twoje serce i twoja głowa w tym momencie są zupełnie gdzie indziej. Wszyscy również wiemy, jak pięknym uczuciem jest miłość. Kto nie był zakochany, niech rzuci pierwszy kamień. Natomiast mordo, osiemnastego czerwca mamy walkę. Mam nadzieję, że traktujesz to poważnie. Mam nadzieję, że nie zlekceważysz mnie tak, jak zrobił to mój ostatni rywal. I mam nadzieję również, że wiesz, że zaleca się, żeby w ostatnim okresie przygotowawczym przed walką zachowywać wstrzemięźliwość seksualną. Także Nikola, oszczędzaj mi tamtego Adriana, on wróci. On wróci po krótkim okresie rehabilitacyjnym, ale na pewno wróci i będziecie mogli się nacieszyć sobą. Także Adrian, pamiętaj, prawdziwa siła techniki się nie boi. Na koniec jeszcze jedno, kochani. Jeżeli jest wśród Was ktoś, kto chciałby zostać moim sponsorem i wesprzeć mnie w przygotowaniach do tej walki, to gorąco zachęcam do kontaktu. Za walkę nikt z nas nie bierze ani grosza, walczymy wszyscy charytatywnie i również na współpracy sponsorskiej nie chcę zarobić ani złotówki. Natomiast jeżeli jest ktoś, kto chciałby ufundować mi treningi lub catering dietetyczny w zamian za umieszczenie logotypu lub chociażby twojej ksywy na koszulce, w której będę walczył, to zapraszam do kontaktu. Widzimy się osiemnastego czerwca w Ogrodzieńcu. Adrian, idę po ciebie!